No to jesteśmy, moi drodzy, na przekopie Mierzei Wiślanej. Tak to tutaj wygląda. Wszyscy kręcą, po drugiej stronie też. <laughs> Szaleństwo za miliardy złotych, <laughs> można tak powiedzieć. Tylko że nic tutaj nie pływa. <laughs> I to jest chyba największy absurd tego miejsca. Nie ma jak to wydać mnóstwo kasy, a później okazuje się, że nic tutaj pływać nie może, bo dalej już za mierzeją jest za płytko. No dobrze, ale zostawmy te polityczne rozgrywki. Tutaj mamy jakiś parking, ale nawet wycieczki meleksem tutaj są. Niesamowite. Po prostu. Tu w ogóle ten jeden jest most zamknięty. <clears throat> Nie wiemy dlaczego. No, zamknięty jest. <clears throat> Nie wiadomo dlaczego.
Za sto pięćdziesiąt metrów na rondzie drugi zjazd.
Może coś się zepsuło, a tutaj patrzcie, nawet wycieczka. Czyli tu jest po prostu już szaleństwo.
Kieruj się na północny wschód.
Cała Polska chce zobaczyć przekop Mierzei Wiślanej. Specjalnie dla Was <laughs> zaparkowaliśmy na parkingu, który Wam pokażę, bo jest to też dzika miejscówka, jeśli mielibyście ochotę tutaj przenocować. Zresztą ten parking, który widzicie na dole, też jest bezpłatny. Można sobie tam stanąć. No, przekop, który miał pierwotnie kosztować osiemset osiemdziesiąt milionów złotych, docelowo kosztował prawie dwa miliardy, więc cena wzrosła o miliard sto dziesięć milionów. Tak dokładnie mniej więcej to wyszło. Z czego to wynika? Ja może nie wnikam. A my teraz zobaczymy już z bliska, jak ten przekop wygląda. No jedno trzeba przyznać, obiekt jest naprawdę ogromny. Ogromny przez duże O. Połacia terenu, teraz już pełno tysięcy, milionów, czy tam nie wiem, innych nazw litrów wody. I tak to wszystko sobie, moi drodzy, pięknie wygląda. Szkoda tylko, że nikt z tego nie korzysta. Jak Iza zauważyła, jednak są zwierzątka, które korzystają z tej wielkiej przestrzeni. Mamy dwa łabędzie, a tutaj dziecko łabędź, czyli w sumie trzy sobie na tej, na tym przekopie Mierzei Wiślanej żyją. A teraz jeszcze zobaczmy, jak tutaj wygląda plaża, bo może moglibyśmy zostać na tym parkingu przy Mierzei i tutaj sobie poodpoczywać. Przekopali i ogrodzili kawał plaży, który został zamknięty, by ptaszki mogły składać tam jaja i sobie żyć. I tylko taki fragment został dla ludzi. No będziemy się przejść. Plaża bardzo, bardzo szeroka. Pewnie wynika to z tego, że został tutaj ten piasek przerzucony z tego środka na prawo i na lewo. A tam naprawdę taka widać dzika plaża, pustynia. Fajnie to wygląda. Ale czy warto tutaj tyle kilometrów na przykład przejechać, żeby zobaczyć to? No myślę, że nie. Myślę, że nie ma sensu e, być tutaj tylko dla tego, dla tego przekopu tej mierzei. Jeśli oczywiście będziecie tutaj przy okazji, no to Was gorąco i serdecznie zapraszamy. Ale tak jak mówię, w tym okresie też nie fajnie jest tutaj jechać, bo remont tej drogi, co chwilę są zatrzymania światła, kierowanie ruchem i odcinek czterdzieści kilometrów pokonuje się prawie dwie godziny, więc w sezonie, kiedy będzie tutaj jeszcze więcej ludzi, ja powiem szczerze, tego tutaj nie widzę i nie chciałbym tutaj być, kiedy będzie sezon, a ten remont na pewno będzie jeszcze trwał, bo tutaj prace dopiero się zaczynają. Tyle może z narzekania, jeśli chodzi o Mierzeję Wiślaną. Teraz poobserwujemy sobie i powdychamy trochę świeżego powietrza.
Przekop przez Mierzeję Wiślaną zaliczony. Trzeba powiedzieć jedno. Trzeba mieć rozmach i pomysł, żeby za dwa miliardy złotych wybudować atrakcję turystyczną. No, jest to jakaś opcja, jest to jakaś wizja. Przyjeżdża tutaj zawsze kilka osób i ogląda. Ale nie po to się włączyłem, żeby być przekorny czy sarkastyczny. Włączyłem się po to, żeby pokazać Wam ten parking, który jest tutaj przy Mierzei, kawałek dalej, nie na samej, na samym przekopie, tylko tutaj. No i bardzo, bardzo duży teren, bezpłatny parking do Mierzei Wiślanej bardzo blisko, do plaży jakieś osiemset metrów, tą plażę, którą widzieliście, na której zresztą byliśmy. Ale my spróbujemy znaleźć nocleg w Krynicy, a później zrobimy sobie obiad. Taka dosyć dziwna i skomplikowana sytuacja. Zajeżdżamy na stację benzynową w Krynicy, moja, więc wygląda, że no stacja jak to stacja powinna być czynna co najmniej do dwudziestej drugiej albo dwa cztery H, a tutaj od poniedziałku do piątku od siódmej do siedemnastej. Takie rzeczy w Krynicy, także przemyślcie, jeśli <laughs> brakuje Wam benzyny. My akurat benzynę mamy, ale skończy nam się, przed chwilą skończył nam się gaz. No i chcieliśmy go sobie dotankować, no ale dzisiaj już tego nie uczynimy. <laughs> Ciekawe jak to w weekendy, że w ogóle stacja nie jest czynna. No, takie tutaj mają oznaczenia, takie tutaj mają e, <laughs> godziny pracy. Uszanujmy to i jedźmy dalej. No moi drodzy, jak to u nas, szalone tempo przez cały dzień. Wyjechaliśmy, jak tylko skończyliśmy to, co musieliśmy, jeśli chodzi o pracę. Tak jak teraz możecie zobaczyć, osiemnasta trzydzieści już na zegarach. No nie ukrywam, że jesteśmy trochę zmęczeni, no ale musimy teraz się zebrać, ogarnąć tutaj miejsce i zrobić sobie obiad, bo to jest priorytet, bo wszyscy <laughs> jesteśmy już bardzo głodni. No i z najważniejszej rzeczy. Dojechaliśmy do Piasków, czyli ostatniej miejscowości, jeśli chodzi o Mierzeję Wiślaną. Jest tutaj darmowa miejscówka, ale my na niej nie stoimy z dwóch powodów. Po pierwsze, stał tam kamper, stał w taki sposób, że ciężko byłoby tam wjechać, tam był dosyć grząski piach i dodatkowo trzeba było bardzo mocno zaatakować pod górkę. No ten zestaw, który mamy, na to nam na pewno nie pozwala. Gdyby nie było tamtego kampera i wiedziałbym, że nic nie przerysuję, no to pewnie bym się na to zdecydował, ale nie chciałem ryzykować, bo mogliśmy zahaczyć ten samochód. Prosiliśmy ich, żeby się przestawili, ale no, że tak powiem, nic to nam nie dało.
Więc stamtąd wyjechaliśmy i pojechaliśmy do góry na parking, który jest płatny. No ale za chwileczkę zobaczymy, jak tam, bo z tego co widziałem do dwudziestej jest płatne, później noc jest za darmo i później znowu od godziny ósmej trzeba płacić. Zaraz zobaczymy, ile to wszystko kosztuje i oczywiście Wam to pokażę. Jeśli chodzi o ceny na dzień dzisiejszy, płatność jest od ósmej do dwudziestej czwartej. No i całodniowy bilet, co ważne, tutaj jest napisane, bilet całodniowy obowiązuje do końca dnia, w którym został wykupiony. Tak to wygląda na tą chwilę, co innego było w internecie, co innego jest tu. No i tak wygląda to miejsce. Jeszcze się zastanowimy, może wykupimy sobie tylko na godzinkę czy dwie, zjemy coś i pojedziemy zobaczyć, może tamto miejsce się zwolni, albo gdzieś tam po drodze widzieliśmy takie pojedyncze miejsca, które też, no myślę, że są godne uwagi, bo od samego początku wizja była taka, że jedziemy od Niemiec do Rosji e, z Afriko i na dziko, no i chcielibyśmy to podtrzymać. Oczywiście nie zawsze się tak da, no są sytuacje, które spowodują, że się nie uda. Celem na pewno jest to, żeby nagrać dla Was jutro granicę Polski z Rosją, e, czyli tam czeka nas dosyć długi, fajny, mam nadzieję, spacer. No i jeszcze tam na pewno nagram Wam ten parking na dole. Teraz marzymy tylko o tym, żeby coś zjeść, więc ja sobie wrzucę te sześć złotych. No i dalej zobaczymy, czy zostaniemy tutaj, czy jednak zdecydujemy się na to, żeby udać się w miejsce, które jest zupełnie darmowe. To teraz pokażę Wam moją magiczną kucheneczkę, zakupioną <laughs> wiele lat temu. Jest ze mną naprawdę od bardzo, bardzo długo, jeszcze jakieś wyprawy pod namiot, takie rzeczy. Ale nie zepsuła się i nic się w niej nie zepsuło. Można ją odpalić tutaj tym dzynklem. Włączamy taką małą butlę, no i możemy smażyć. A wykorzystujemy to do smażenia właśnie ryby, która wiadomo, że kiedy jest smażona, to bardzo pachnie. I żeby uniknąć tego zapachu w całej przyczepie, który potem przesiąka przez wszystkie rzeczy, po prostu usmażymy sobie dzisiaj tą rybkę na dworze. Więc możecie popatrzeć, jak będzie się smażyła, a potem zobaczycie efekt końcowy naszego obiadu, w sumie już kolacji. No i tak finalnie wyszła nasza obiadokolacja. Mamy jeszcze troszeczkę soli i takie piękne okoliczności przyrody.
dwudziesta druga dwadzieścia siedem. Ogarnięci i uszykowani do spania, bo rano o siódmej mamy zamiar wstać i ruszyć na granicę polsko-rosyjską, żebyście mogli zobaczyć, jak tam jest, żebyście nie musieli przyjeżdżać do Piasków i w sumie płacić za e, kamperowanie, czy kempingowanie, czy biwakowanie, jak kto chciał, tak niech to sobie nazywa. Ten parking na dole niestety cały czas zajęty i nie da tam się wjechać przyczepą. Jutro Wam to na spokojnie wszystko pokażę, jak to wygląda. Kamperem da się, ale jeśli nikogo tam nie będzie, albo ktoś nie stanie w taki sposób jak ci Niemcy, czyli w poprzek, na samym przodzie, blokując praktycznie możliwość wjazdu komukolwiek innemu. Tak się czasem zdarza, na to nie mamy wpływu, więc my zostajemy dzisiaj tutaj na tym płatnym parkingu. To pierwszy i ostatni płatny parking nad Morzem Bałtyckim. Trochę jesteśmy do tego zmuszeni, moglibyśmy odjechać kilka kilometrów i stanąć gdzieś przy drodze, przy lesie, ale jesteśmy już zmęczeni i mamy po prostu ochotę odpocząć, tym bardziej, że jak już mówiłem na samym początku, o siódmej rano chcemy wyruszyć na granicę. No to dzięki za dziś i widzimy się już jutro.